Witajcie.
Dajcie.
Ogólnie...
No nie! No nie! Widziałaś!
Ogólnie ja gram z Zoks.
Widziałaś! Kurczę, widziałaś, bo ja jestem impostorem, a widziała, no nie.
No ja jestem crewmate'em, ale ja ci pomogę.
No to proszę, dobra.
Ja ci...
Dawaj, pomagamy sobie, jak jesteśmy.
Dobra. Ja gram ogólnie z kanałem Świat Zoks.
A ja Przygody z Mają.
I gdzie jesteś?
Kurczę, no tak.
Tam? Ja ci mogę powiedzieć, gdzie ktoś jest.
<laughs> Po co?
Ale po co?
Dobra, ja trochę przyciszę, bo mam za głośno.
Hello, I wanna be your monster. Aha, czekaj, a to nie jest taka piosenka?
I wanna be a monster, coś tam.
Co? Ja mam skana pewnie piszę. Smok. Ok. Rose.
Ja?
Wentował?
Ja jestem Rose.
No, ty jesteś Rose.
A nie.
Tak, ty jesteś Rose.
Ej! Ale to nieprawda.
Pewnie shapeshifter jest. No, pewnie tak. I jaki Rose? Nieprawda.
No ja jest. A zasłaniasz <laughs> ciebie.
<laughs>
Tak.
Nieprawda razem.
Pewnie to
Mówi, że jeśli to nie ty, to jakiś FB.
się we mnie zmienił.
Nie. Prawda.
A to nie ja.
To ja dam skipa. Jeśli ty też daj skipa.
No ja dałam.
Bo może przegłosujemy jeszcze. B. Albo mogliśmy na FB.
No rzeczywiście.
Chociaż nie chcę crewmate'ów swoich wyrzucać.
Aha!
Gdybyśmy dały na FB, to byś przeżyła. Dobra, powiedz, co jest impostorem, jeśli tak już przegrałaś.
Dobra, czyli pomagamy crewmate'owi czy impostorowi?
Teraz, bo ty już nie żyjesz, to może teraz możemy ten.
Dobra, no to tak, to ogólnie tylko, żeby ciebie nie podejrzewali.
Ja...
To ja, to po prostu powiedz, że wentowali.
No spoko.
O, tu są dwa.
Ale tak naprawdę mogłam zabić tego.
No mogą, ale bo wiesz, bo to czasami jest 30 sekund odliczania.
A no masz rację. Cały czas tym palcem zasłaniam.
O.
To oni są.
Napisałabym, że wiem, kto jest impostorem ze swoich źródeł. Ale napiszę źródeł jakiś. Nie zrozumiem.
Albo możesz powiedzieć, że to jest, że ta Lawa Zoks to moja koleżanka i my razem nagrywamy.
Dobra.
I my wiemy obok siebie. Widzimy to.
Haha. Ty. Dobra, kto jest? Czarny i biały.
Ptaszek możesz dać? No, czarny i biały.
Biały i czarny. No nie.
I napisz, że Lawa Zoks to moja koleżanka i my sobie ja jej i ona mi powiedziała. O, a skąd to możesz wiedzieć? No tutaj napisała, a skąd to możesz wiedzieć?
A. <laughs> To ktoś lol napisał.
<laughs> Dawaj na białego.
Najpierw biały, potem czarny.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko, bo już się kończy.
Ja już, spokojnie.
Dałaś, dałaś?
Dałam, dałam, spokojnie.
A co, sorry, dobra.
<laughs>
Ja w ogóle zapomniałam, że to się nagrywa.
No, remis!
No nie!
Nie!
Mogłeś dać na czarnego.
Dlaczego? No, ale ja pisałam, że najpierw biały, potem czarny.
To teraz jakby co, to idź z daleka od nich. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem przy guziku.
Dobra, oni na szczęście.
Ja im będę tam trąbić, trąbić, dopóki nie wygramy. 10 sekund.
10 sekund. Ja nie mogę.
Jaki to w ogóle ma awka?
Ja nie będę tutaj robić, no, tego, bo nie chcę trudniej.
Sabotażu.
O.
B i ale. Białe.
No nie, nienawidzę, nienawidzę, jak oni tak robią.
Nie! Ja też nie.
No weź to wyłącz, weź to wyłącz.
Naj.
Ale ja nie wiem, czy my to zasłonimy, czy co.
Tak.
Najlepiej dlatego grać z angielskimi.
No.
Z polskim to kto nie robi takich słów. Ja gram na takim jednym serwerze, gdzie normalnie każdy komentarz, no nie?
Jak tak mówcie? No. No, czyli najpierw biały, potem czarny i wygramy. Co prawda to, co robimy, to jest oszukiwanie, ale życie, tak, życie.
Dajże mi po...
Bez kitu.
Ptaszek, bez kitu. Dawaj, już możesz.
Białe. Szatan, ban. Rel. Hello, no życie, no powiem wam tyle. Ale to prawda, to jest oszukiwanie, ale zawsze coś.
<laughs> No. No to...
O, każdy na nich, tylko impostorzy na mnie.
<laughs> Nie. Ej, tylko impostorzy.
Tylko impostorzy. Każdy wie, że wygrają.
No to... No to teraz, ej, no to jak zawsze, jak normalnie crewmate, on powie, kto jest impostorem i powie na przykład dwóch, to później, jak powie jednego, to wtedy każdemu, to jak ktoś mu uwierzy i da właśnie na niego, no to właśnie wtedy zawsze jest, że później ufają mu.
No. No. Tak, dlatego w następnej rundzie powiemy, że ktoś wentował po prostu, jeśli będziemy wiedzieć. Bo to jest trochę... Bo nam nie będą, wiesz.
No czyli to jest takie oszukiwanie. No nie?
No, no możliwe, ale teraz...
Czarny. Czarny i to wygramy.
No.
Boże, on napisał.
Czarny i biały to taki, wiesz.
I jeszcze oni na ciebie zagłosowali. Tylko oni. Tylko.
Co teraz czarnego, no? Lol nie. Okej.
Ale dobrze, że tobie uwierzyli, bo jakby tobie nie uwierzyli, bo mi nigdy na przykład nie wierzą.
Nie, no zobacz, co oni piszą na tym czacie. Trzeba zbanować tego czarnego.
No.
Nie ja.
No bo oni...
Ale ja muszę wiedzieć, co oni piszą.
Nienawidzę takich ludzi.
Ja też nie.
Ja?
Rasista. <laughs>
<laughs>
O nie, no weźcie! Zobacz tu, tu, tu.
Ja wyłączyłam czat, więc no.
No i dobrze, ja będę mieć trochę roboty z tym, powiem wam. Tak się nie robi, Polacy. Tak się nie robi. Pamiętajcie to, zapamiętajcie to.
<laughs> Akurat to przyszło.
Nie mogę tego, o.
Też. A ta, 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 we can be not for it.
Ja też nie wiem, tylko czarny na mnie, każdy na niego.
No i to wygrywamy.
No,
Znaczy no nie, ale powiedz.
Ale i tak.
Ja nienawidzę być impostorem, bo mnie zawsze na sam początek wywalają.
O, teraz mogę zrobić. Nie mogę. Chciałam zrobić mojego skina. Mama. Dobra, jeśli nas wywalą, dostaniemy bana, to życie.
Nie, nie możemy raczej dostać.
Możemy.
Możemy?
Ja. Tylko ten główny może nas wyrzucić. O, odblokowałaś sobie lawowy. Prawie cały. Ja mam cały lawowy. Ej, wiem. Masz. Ty byś. Masz, możesz kupić. Nie, kup. Kup wszystkie lawowe. To i to.
No rzeczywiście mogę.
A ja będę. Ty będziesz lawowym, a ja będę.
Ja dlatego się nazywam Lawa.
A ja będę lodowym.
Dawaj!
Weź sobie ten kolor, zobacz. Ten kolor. Ten.
Ten?
No. I zobacz, jeszcze to sobie ustaw. To. To. Ja sobie zrobię całego lodowego.
Ale ja mam.
A, no dobra, ja sobie zrobię lodowego. Ej, to jest fajny duet. I masz potworka? Masz potworka.
I się dlatego nazywam Lawa Zoks.
Ja mam wszystko. <gasps> O nie!
No nie!